Jest godzina 6:38, to jest poranek Radia Republika, proszę Państwa, i kolejny gość z nami, Piotr Gursztyn, publicysta związany z licznymi mediami i również autor książek historycznych, chociażby ostatnio opublikowanej książki o ważnym dla Polski temacie, dlaczego Rosjanie są inni. Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry, jestem, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry. Wczoraj przedstawiciele koalicji 13 grudnia, chyba wszyscy ronili łzy nad losem psów. Nic to nie dało, Sejm odrzucił weto prezydenta, ale w międzyczasie wystąpił pan minister Zbigniew Bogucki, który obił łańcuchem <laughs> pana premiera, znaczy zabrał głos z trybuny sejmowej. No i właśnie pyta w sposób bardzo wyrazisty, czy to się, ta cała pułapka, w którą próbował wciągnąć pana prezydenta, czy to się opłacało Donaldowi Tuskowi, bo no, tęgielanie dostał od pana ministra.
No tak, tylko ile osób to obejrzało? Ja to znam, nie miałem czasu, żeby na przykład, ale się zajmuję, to jest moja praca, przecież powinienem oglądać cały kawał tego, no ale mam też inne obowiązki, w związku z tym tak, no tak, dokładnie.
No jest to viral na portalach społecznościowych.
No to właśnie wszędzie dociera to właśnie w takiej spreparowanej formie, w bardzo różny sposób. Ja powiem, że bardzo trudno mi jest to ocenić, zwłaszcza że to dotyczy takiego tematu, który właściwie nie powinien być ważnym tematem, bo psy nie są ważne dla człowieka, wbrew pozorom. Ja wiem, że to brzmi jak herezja, ale nie są ważne, ważniejsze niż gospodarka, niż służba zdrowia, niż bezpieczeństwo militarne Polski, szczególnie teraz. Natomiast jest to temat, który budzi straszliwe emocje i w sumie dzieli społeczeństwo. To jest taka ciekawostka, nie wiem, czy te dane są aktualne, ale to chyba tak ze 2 lata temu wyczytałem, że w Polsce jest 7 milionów psów i 7 milionów kotów na 30 parę milionów mieszkańców i określoną 312 tysięczną kilometrową kwadratową powierzchnię. Te dane przeczytałem, kiedy był bardzo żywy temat o tym, że planeta płonie, że powinniśmy tam właściwie oszczędzać na sobie, czyli nie kupować za dużo ubrań, elektroniki, nie podróżować samolotami, bo niszczymy planetę i jej zasoby i produkujemy ślad CO2. No i ci sami ludzie nie podnieśli tego tematu, bo się bali, mimo że te zwierzęta nie żyją na przykład z resztek ze stołu, tylko dla nich specjalnie produkuje się żywność, prawda? Dla tych 14 milionów stworzeń trzeba wyprodukować specjalnie żywność, głównie z mięsa skądinąd, więc też jest to produkcja szczególnie obciążająca klimatycznie, bardziej niż roślinna, a ich właściciele się akurat na wegetariaństwo bardzo często przerzucali. Więc żyjemy w świecie, no co to dużo gadać, no zakłamania bezwzględnie, bo wszyscy się pokazują, że kochają te pieski, ale z drugiej strony jest dużo ludzi, którzy nie lubi psów, czy boi się, czy uważa, że to jest jakieś obciążenie, no bo nie wiem, bo bo boją się o dzieci, bo boją się sami, że zostaną pogryzieni, bo widzą, że te psy są bardzo często obecne, więc a są ci ludzie stłamszeni w tym sensie, że jak ktoś powie, że nie lubi psów, no to jest strasznym barbarzyńcą, żeby było jasne. Ja akurat mam w miarę pozytywny stosunek do zwierząt, do psów, więc się deklaruję, nie jestem wrogiem psów, tylko zwracam uwagę na gigantyczną hipokryzję, jaka w tym temacie panuje, a z hipokryzją jest tak, że dużo ludzi skrywa potem tak naprawdę swoje własne prawdziwe przekonania.
No tak.
Albo nic nie mówi, albo wyraża się w taki sposób, żeby właśnie być jakoś tam w miarę bezpiecznym, na okrągło mówią. Czasem może nawet kłamią, że wbrew temu, co naprawdę myślą, ale później często ma to jakieś tam odbicie, nie wiem, w sondażach, no w wyborach to jeszcze nie, bo do wyborów jeszcze jest duży czas, ale też miewa to odbicie w wyborach.
No tak, ale my żyjemy w sytuacji, w której mamy naprawdę bardzo dużo bardzo poważnych problemów międzynarodowych, gospodarczych, to pan redaktor zresztą o tym wspominał, a tutaj pan premier rysuje pieska, może zaraz narysuje kotka. Jakaś straszliwa infantylizacja tej polityki, przepraszam bardzo.
No można tak to nazwać, ale z drugiej jest to nośne. Z drugiej strony jest to nośne, w związku z tym, no dlaczego miałby nie korzystać z czegoś, co łatwo jest wzbudzić emocje. No, na psach się chyba każdy zna i każdy ma tutaj wyrobioną opinię, no, bo to jest proste. A myślę, te
No właśnie, ale to pytanie, czy można się przebić z przekazem merytorycznym, no bo prezydent, wetując tę ustawę, zaznaczył, że nie jest przeciwny ochronie zwierząt, czy takiemu podejściu, że generalnie psów nie powinno się trzymać na łańcuchach, natomiast, że po prostu tam były złe uregulowania, zupełnie nieżyciowe, te wymogi jakichś ogromnych kojców, które mają ludzie tworzyć dla psów, zupełnie nie do zrealizowania. Znaczy jakby próbował się Karol Nawrocki przebić z pewnym takim przekazem merytorycznym, że przeczytał ustawę, ustawa jest po prostu niedobra, zwraca ją do parlamentu, żeby parlament ją przepracował, ale już widać, że będzie podjęta próba, żeby jeszcze raz w tym samym brzmieniu ją do prezydenta uchwalić, do prezydenta wysłać i będzie taka zabawa, Tusk i jego akolici będą mówić, no niedobry człowiek ten Nawrocki, on po prostu nie kocha zwierząt, nie kocha ludzi, jest okrutnikiem, chciałby wszystkich trzymać na łańcuchu i tak dalej, i tak dalej. Pytanie, czy jest szansa na zwycięstwo takiej propozycji jednak, porozmawiamy merytorycznie, czy też emocje jak zawsze wygrają i ostatecznie prezydent zostanie złym człowiekiem, który nie lubi zwierzątek.
Znaczy to emocje nie to, że wygrywają, wygrywa jakaś kalkulacja, bo oczywiście no to już widać, że nie chodzi o jakieś porozumienie.
No tak, ale kalkulacja, żeby jakby oprzeć politykę o emocje i właśnie.
Dokładnie tak. Nie, no ale to jest stała metoda Donalda Tuska od dwudziestu kilku lat. Często, ale nie zawsze skuteczna, więc ja to zawsze ostrożnie się staram wypowiedzieć. Może dotrzeć do ludzi taki przekaz, okej, no dobra, no nikt nie chce krzywdzić psów, no ale ludzie są ważniejsi, dlaczego rozmawiamy o tym, a nie o służbie zdrowia?
Dlaczego Tusk poświęca, rysuje obrazki z pieskami, a zapomina o pacjentach, co skądinąd minister Bogucki w ten ton uderzył. On zresztą wskazał takie rzeczy, które wcześniej też krążyły, no, że gigantyczne kojce z jednej strony, a z drugiej strony trzymanie tych samych zwierząt w małych mieszkaniach w miastach. Nie wiem, czy ten temat będzie podnoszony, no bo to jest jednak uderzenie też tych ludzi, którzy trzymają w miastach, ale być może, no nie wiem, no, w debatach internetowych, na mediach społecznościowych ludzie, którzy nie są politykami, nie ponoszą konsekwencji, mogą to podnosić. Tutaj też minister Bogucki mówił o tych klatkach w schroniskach, gdzie normy są takie, że ten pies ma mieć mały kojec, więc co skądinąd chyba zresztą jest rozsądne, no bo trudno urządzić schronisko dla psów na 20 hektarach, kiedy trzeba urządzać je na 2 hektarach na przykład.
No dobrze, to temat psów myślę, że możemy powiedzieć, że nie mamy dobrego wyjścia póki co i nie wiemy, co z tej historii politycznie.
Więc no, prognozowanie jest bardzo trudne, zwłaszcza jeśli dotyczy przyszłości, no tak odpowiem.
Znaczy, to ja tylko tutaj wspomnę, że mam tutaj nowy PAP publikuje ranking zaufania. No i pan prezydent Nawrocki jest liderem tego rankingu zaufania.
No cały czas, oczywiście, że tak. Według mnie są takie rzeczy, które komentatorzy, tak, ale właśnie coś takiego, że komentatorzy mają kłopot z wyrażeniem pewnych rzeczy czy ocenieniem.
Pomimo tej nawały.
Ja pamiętam jeszcze z czasów kampanii wyborczej taki program, który też nie oglądałem, ale krążył jako viral w internecie, to było w TVN24, gdzie gośćmi był Sławomir Sierakowski i profesor Karolina Wigura. No i Sławomir Sierakowski mówił, jakim to beznadziejnym kandydatem jest Karol Nawrocki, a Karolina Wigura ku jego zaskoczeniu nagle mówiła, że nie, że to jest dynamiczny kandydat, który wskazuje, ja tu streszczam jej wypowiedź, bardzo, że wskazuje to bardzo mocną osobowość. Ona zwróciła uwagę, jako chyba jedna z pierwszych, zwłaszcza na pewno z tamtej strony, na coś, co się nazywa przekazem niewerbalnym, bo my się koncentrujemy, co polityk powiedział, jakie ma plany, jaki jest sprawny w działaniu, a jest coś takiego jak przekaz niewerbalny, który tak naprawdę jest dużo ważniejszy, tylko my ludzie się wstydzimy przyznać do tego, że takie rzeczy na nas oddziaływują, czyli jak to wygląda, jak to się zachowuje, jak to tembr głosu, jakaś energia czy z człowieka tam emanuje, czy też nie. No i akurat Nawrocki jest obdarzony przez, można powiedzieć, naturę, pewnie on to też rozwijał w swojej pracy jakiejś takiej życiowej nad sobą, a wiemy, że to robił, takimi zaletami, których no, wielu innych polityków nie ma. No coś z niego takiego właśnie bije mocnego i to jest zaraźliwe. To jest coś takiego, że to oddziaływuje na ludzi, na takich ludzi, którzy na przykład nie głosowali na niego, no bo też czytamy takie o tej fascynacji na stronie liberalnej, takie zaniepokojone głosy z tamtejszych mediów. Na przykład w tygodniku Polityka to chyba już kilka takich tekstów było, że strona liberalna za bardzo fascynuje się Nawrockim. Do tego dochodzi pewien taki majestat władzy, no bo to wiadomo, prezydent zawsze ładnie wygląda, jeszcze na tle wojska, to już super, ale to działa, no to działa na całym świecie, no tutaj nie ma co się temu co dziwić. Więc wydaje mi się, że on długo będzie miał coś takiego, on będzie musiałby zrobić coś bardzo, bardzo niepopularnego, bo ze strony liberalnej słyszymy, że wetowanie mu szkodzi. Ja nie jestem przekonany. To jest na zasadzie intuicji, ci autorzy piszą, że to wetowanie szkodzi, bo to w ich oczach szkodzi. Ale czy to szkodzi w jakichś szerokich masach społeczeństwa? Nie mam pojęcia. No Donald Tusk jest bardzo niepopularnym politykiem.
No tak, ale Donald Tusk opiera całą swoją politykę, przepraszam, o konflikt z prezydentem. Tutaj no, atak na Sławomira Cenckiewicza jest tego kolejnym przykładem. Co więcej, to się zapowiada no, niekończąca się historia, bo ten certyfikat bezpieczeństwa profesorowi wygasa, ten, który teoretycznie oni twierdzą, że jest zabrany, znaczy czy unieważniony, on wygasa w przyszłym roku. No i przecież wiadomo, że nowego certyfikatu pan profesor nie dostanie. No to znowu będzie kołomyja sądowa przez następnych kilka lat.
To jest szczegół, który nie wiem, jak bardzo opinia publiczna śledzi, bo to jest też dość trudne, żeby nadążyć. Natomiast jeśli chodzi o oparcie polityki Donalda Tuska na takiej osi działania czy kontrze w stosunku do Karola Nawrockiego, to ja mam podejrzenia, że to jest błąd ze strony Donalda Tuska. Być może on musiał to zrobić, ale też nie jestem przekonany. Chyba wygodniejszym wrogiem dla niego byłby Jarosław Kaczyński. I zaraz powiem dlaczego. Chodzi o to, że mamy z tej strony pana premiera lat 68, który w polskiej polityce jest już obecny lat 30, a z drugiej strony mamy zupełnie świeżutkiego 40 ilu? Dwulatka? Tak, 42-latka. Wydaje mi się, że jest więcej wskazań na to, że ta masa społeczna, która jest pośrodku albo jest taka labilna, to jednak wybierze kogoś nowego, a nie zużytego, niepopularnego staruszka. No, my myślimy, znaczy no, No, przyszłość ma moc, no w tym sensie, że my myślimy, co się wydarzy kiedyś, że ten człowiek będzie dłużej z nami tutaj, on będzie rządził, on ma czyste konto, no to Donald Tusk nie ma czystego konta. Więc wydaje mi się, że to może być bardzo duży błąd ze strony pana premiera.
A to odmłodzenie polityki, bo nawet Jarosław Kaczyński powiedział, że ktoś premierem być może powinien zostać ktoś znacznie młodszy, kto będzie łącznikiem z kancelarią czy z panem prezydentem. No i tak wczoraj słuchałem pana Boguckiego. Czy to ten polityk ma buławę w tornistrze?
Możliwe, tak. No, jego nazwisko się przewija przecież jako potencjalny kandydat na premiera, ale też pamiętajmy, że ci wszyscy papabile, jak na kogoś się wskaże, to tak jakby się zatopić tego człowieka. Więc może to, że tak przyjaciele w cudzysłowie z własnego nurtu politycznego robią mu takie kuku. Tak, ale według mnie jest cały czas oczekiwanie w Polsce. Ono ma też pewne takie naiwne podstawy, że jak przyjdzie ktoś nowy, to będzie lepszy, no ale to oczekiwanie jest stałe. No i też widzimy, przecież była taka zwyżka, zwłaszcza po prawej stronie oczywiście, bo to ludzie z prawicy tam szukali jakichś nowości. Była taka zwyżka, jeśli chodzi o Sławomira Mentzena i Konfederację. To trwało nie wiem ile, może rok, może kilkanaście miesięcy, czy kilka miesięcy. No i dzisiaj widzimy, jak wyblakła ta gwiazda.
No teraz trzecią siłą jest Grzegorz Braun.
Teraz taki... Tak. Dokładnie tak, jest taka, a może ten Braun, tak, a może ten Braun jest jakąś, no dla jakiejś grupy ludzi na pewno, to tak, nie?
Podobno.
No, jemu tam na pewno te procenty poparcia się podniosły. O, że Braun jest nowy, no to patrzmy na Brauna. No, tylko też pytanie, jak długo on będzie wiózł to przekonanie. I to, co mówiłem o Donaldzie Tusku, że to jest człowiek, który ma prawie 70 lat, jest 30 lat w polskiej polityce i powiedzmy to drugie jest ważniejsze, 30 lat w polskiej polityce, to się tyczy też Prawa i Sprawiedliwości, no, że jednak twarzami, tymi powiedzmy fighterami, bo nawet nie chodzi już o Jarosława Kaczyńskiego, który sam wie, że on musi się trochę schować, musi stanąć za plecami, coś czego Donald Tusk na przykład nie robi, według mnie to mu szkodzi, ale widać, że cała ta ekipa, nie wiem, panowie z jednej strony Morawiecki, z drugiej strony Sasin, no to są też to buzie, które my tu widzimy już x lat i masa ludzi, no dobra, oni już byli, my już nie chcemy na nich patrzeć i tak dalej. Też nie chodzi o to, czy ktoś jest tam maślarzem czy harcerzem, tylko że jest długo w tej polityce. I jest, według mnie to jest główny problem PiSu, że PiS nie eksponuje nowych twarzy. Że no, jak w tym powiedzeniu tego włoskiego pisarza, że czasem trzeba zmienić bardzo dużo, żeby wszystko zostało po staremu, że Prawo i Sprawiedliwość jest w tym momencie, no to jest partia niemłoda już tak samo, to dotyczy zresztą Koalicji Obywatelskiej.
No, z drugiej strony wyeksponowała nowego kandydata na prezydenta, chciałem zauważyć.
Możliwe, że te projekty mają ograniczone.
Tak.
I to zadziałało, tak, ale to zadziałało, tak, dokładnie.
<laughs>
No ale to jest potwierdzenie tego, co mówię. To zadziałało. No nie wiem, jak patrzę na tych młodych, na to młodsze pokolenie polityków. No nie wiem, no Andrzej Śliwka mi przychodzi na myśl jako ktoś taki, kto zaczyna wchodzić. Mateusz Kurzejewski, który nie jest posłem, a chyba powinien zostać w końcu tym posłem, bo czy wreszcie, no bo wiadomo, jak będą wybory, bo to są ludzie, którzy nagle jakoś tak chyba z większą ciekawością się ich słucha, z jakimś takim znakiem zapytania, o, a może z tego gościa coś będzie. No tak to działa. No to jest zresztą słabość koalicji, bo
Polityka jest zawsze grą zmiany. Ostatnie pytanie, tylko prośba o odpowiedź o minutę. Popularność Grzegorza Brauna to po prostu są ludzie, którzy mają dość i są wkurzeni i zawsze zagłosują na kogoś, kto jest inny, czy tak jak niektórzy straszą, jest to pojawienie się w Polsce takiego twardego elementu prorosyjskiego?
bardziej to pierwsze, ale to drugie też trochę istnieje, ale bardziej to pierwsze według mnie. On dostał dużo, on dostał jakiś troszeczkę głosów ludzi, którzy kiedyś głosowali na Szymona Hołownię na przykład, czyli taki zmienny elektorat protestu.
Piotr Gursztyn dla Radia Republika. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Miłego dnia.
Dziękuję również, życzę wszystkiego dobrego.